Witajcie, z tej strony Sebastian. Dzisiaj jest któryś tam luty, chyba dwudziesty czwarty czy coś koło tego. Jak, e, dwudziesty pierwszy, przepraszam, dwudziesty pierwszy luty, <laughs> jak widać na załączonym obrazku. <laughs> W każdym razie mam ze sobą pomoce naukowe, czyli kartka z pytaniami oraz wydrukowałem sobie mapkę. Jesteśmy w tej chwili tutaj, Inlet Drive. I to, co widzicie, to jest właśnie ta woda. I w każdym razie w tej okolicy będziemy teraz spacerować, a ja będę odpowiadał na pytania. Eee, momencik, układam to sobie w ręku. Słyszałem, że w Ameryce jest bardzo e, mało dni urlopowych, który... Kurde. Czasami piszecie tak, że ciężko to zrozumieć. W każdym razie pytanie jest odnośnie, ile dni urlopu przysługuje, przysługuje tutaj e, no, rocznie, tak? E, ponieważ ktoś jest przeświadczony o tym, że po sześciu latach pracy jest dopiero dwa tygodnie. E, nie wiem, czy to zależy od stanu, nie wiem, czy to zależy od y, umowy z, z, z firmą, jaką się ma, ale ja w każdym razie mam dosyć korzystne warunki, dlatego że pracuję w tej firmie, mam na myśli oddział amerykański, dopiero ile? Jakieś dwa lata, troszkę ponad dwa lata i tego urlopu mam dużo, bo mam jakieś trzy tygodnie przynajmniej. O, kaczuchy. Mam przynajmniej trzy tygodnie urlopu. Powiem inaczej, w skrócie, nie sądzę, żeby tego urlopu było mniej niżeli w Polsce. Sądzę, że jest to bardzo podobnie, tak samo jeżeli chodzi o dni świąteczne. Nie wziąłem ze sobą kartki, na której to jest pokazane, jakie tu są dni uważane za świąteczne. Może w następnym odcinku to pokażę, ale ilościowo się to powinno wszystko zgadzać, czyli podobnie jak w Polsce to wygląda. Przyznam wam, że ta woda tutaj bardzo czysta jest. Jeżeli więc chodzi o te urlopy, to naprawdę Amerykanie nie są pokrzywdzeni. Czy mógłbyś się wypowiedzieć na temat ubezpieczeń i opieki zdrowotnej w Stanach? Coś Wam pokażę teraz. Zaraz położę to sobie tutaj na ziemi. O, mam takie coś przygotowane. Ciekaw jestem, czy będzie to widać. W każdym razie to jest moja karta ubezpieczeniowa. Jak idę do lekarza, to muszę tą kartę pokazać. Zakryłem tam z lewej strony informacje odnośnie numeru karty i tak dalej, ponieważ tego akurat nie potrzebujecie wiedzieć. Chyba widać te ceny. W każdym razie teraz się o tym wypowiem. Chodzi o to, że tak, jeżeli macie, jeżeli pracujecie w uczciwej firmie, która płaci wam ubezpieczenie, To nie ma co się bardzo obawiać wizyty u lekarza, ale to i tak nie jest kolorowe do końca, ponieważ tutaj jest takie coś w Stanach jak deductible. To jest partycypacja w kosztach leczenia, czyli tak, jeżeli idziecie do lekarza i na przykład usługa kosztuje tysiąc dolarów, powiedzmy jakieś tam prześwietlenie, i ta usługa jest pokrywana z kosztów ubezpieczenia, to jakże, jeżeli bierzemy ubezpieczenie, jeżeli ubezpieczyciel będzie pokrywał koszty, to musimy właśnie partycypować w kosztach. I to wygląda w ten sposób, że na przykład przy, dajmy na to, przy moim ubezpieczeniu jest to pięćset dolarów rocznie. Czyli jeżeli usługa kosztuje pięćset dolarów, to te pierwsze pięćset dolarów rocznie ja muszę zapłacić. Jeżeli zapłacę już te pięćset, to potem, czy, yy, jeżeli ktoś ma słabsze ubezpieczenie, to na przykład tysiąc dolarów musi zapłacić. Czyli yy, jeszcze raz, każdego roku od stycznia, bo to jest zresetowane w styczniu, każdego roku trzeba pierwszą jakąś tam kwotę samemu wpłacić i dopiero później ubezpieczyciel pokrywa koszty. Oczywiście pod warunkiem, że twoje, wasze ubezpieczenie pokrywa akurat tą usługę, która, która jest świadczona przez tam szpital. Oprócz tego za każdą wizytę trzeba zapłacić, oprócz tego właśnie deductible. I tutaj na przykład mam napisane, że regularna wizyta dwadzieścia pięć dolarów, u specjalisty pięćdziesiąt dolarów, w emergency room dwieście dolarów. Yy, I to jest wszystko akurat w sieci. Jeżeli po, czyli w sieci mam na myśli, że w tych, w tych szpitalach, które mają podpisane umowy, umowy z tym ubezpieczycielem, yy, z którym nasza firma ma podpisaną umowę. W każdym razie to jest skomplikowane, bo to wygląda w ten sposób, że jak jedziecie do szpitala, to najpierw musicie spytać się dokładnie, czy ten szpital akceptuje wasze, wasze ubezpieczenie. Potem oni mówią, na przykład mówią, że tak, kontaktują się z tym ubezpieczycielem, sprawdzają, czy wasze ubezpieczenie jest jeszcze ważne i mówią wam tak, wasze ubezpieczenie jest ważne i na przykład mówią wam, że te usługi będą pokrywane z, z tego ubezpieczenia, aczkolwiek nie zawsze jest to prawda, czasami się okazuje, że mówią wam jedno, a, a dzieje się co innego i potem trzeba negocjować stawki. Jest to bardzo chore tutaj, uwierzcie mi. Yy, zaraz, jak to pytanie brzmiało, żeby nie zboczył z tematu. O, jak wygląda ta opieka zdrowotna? Aha, okej, w każdym razie, jeżeli chodzi o ubezpieczenia, to jest to skomplikowane i jest to bardziej kosztowne niż w Polsce, ale wiecie, za co płacicie. Uwierzcie mi, że tutaj w szpitalu wygląda jak w bardzo dobrym hotelu. Yy, nie ma kolejek, nie ma... Znaczy, idziecie do, zanim pójdziecie do gabinetu, to wiadomo, że tam się zarejestrujecie, ale siedzicie sobie w wygodnym miejscu, jest jakaś kawa tam za darmo, można się poczęstować. Yy, bardzo ładnie, bezpiecznie, przytulnie. Yy, można sobie telewizję w tym czasie oglądać, jeżeli powiedzmy, nie wiem, jesteście jednak w kolejce, tam nie macie drugie miejsce, bo przyszliście za, za wcześnie. No, są naprawdę bardzo komfortowe warunki. Tak samo yy, te wszystkie urządzenia, które tam są, są najwyższej jakości. Jeżeli dajmy na to oddać, oddacie, nie wiem, mocz, to nie musicie czekać na, aż dru- na drugi dzień będą wyniki, tylko wyniki macie po trzech minutach. Więc jako, drogo, ale jakościowo jest rewelacyjnie.
Jak długo, e, jak dużo czasu potrzebujesz na przestawienie się na tą strefę czasową? E, Jeżeli, ja wiem, że każdy człowiek inaczej reaguje. Gdy ja lecę na, na zachód, czyli na przykład z Europy do Stanów Zjednoczonych, to przestawiam się bardzo szybko, praktycznie nie, nie odczuwam różnicy. Jest to kwestia jeden dzień, jest wszystko po staremu. Ale gdy lecę na wschód, jak nie wiem, do, do Korei Południowej czy tam do Chin, to wtedy mam zawsze problem i przynajmniej trzy dni potrzebuję, żeby się przestawić. Tylko nie wiem, czy wiem, że znaczy z tego co słyszałem, to niektórzy mają wręcz odwrotnie, więc to zależy od, od człowieka. Jaki, jakie są najlepiej zarabiające zawody w Stanach Zjednoczonych? Nieważne jaki kraj, reguła zawsze jest jedna, że najlepiej jest mieć własną działalność, prawda? Czyli jak ktoś ma własną firmę, nie pracuje dla kogoś, to zarabia najlepiej. Ale jeżeli już pytacie o konkretne zawody, no to przede wszystkim trzy. Czyli tak, prawnik, prawnicy zawsze dobrze zarabiają, lekarz, w Polsce lekarze zarabiają średnio, tutaj zarabiają rewelacyjnie, ale chodzi o lekarzy specjalistów, czyli nie o takich, którzy gdzieś tam przyjmują w jakimś małym gabineciku podstawowe usługi świadczą, tylko takich lekarzy, którzy jednak, nie wiem, o chirurgów i tak dalej. Im wyższa specjalizacja, tym wyższe pieniążki i różnice są naprawdę ogromne w zarobkach, czyli taki chirurg potrafi zarobić kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie, prawda? Podczas gdy zwykły lekarz tylko, nie wiem, dziesięć tysięcy. I czy prawnicy, lekarze i co jeszcze? Hmm. Nie wiem, zawiesiłem się. Ja to chyba głównie o takie, o takie osoby chodzi. Reszta, jak nie wiem, inżynierowie czy coś, zarabiają dobrze, ale to nie są, to są małe pieniądze w porównaniu do tego, co zarabiają prawnicy i lekarze. Okej, następne pytanie. Czy umiejętność języka angielskiego, którą niewątpliwie posiadłeś kończąc szkołę, wystarczyła, by w dobrym stopniu komunikować się w Stanach Zjednoczonych, czy też musiałeś brać jakieś dodatkowe godziny angielskiego? Jak wiecie, ja nigdy nie starałem się, tak, ja uczyłem się w, w szkole podstawowej, uczyłem się języka rosyjskiego, w szkole średniej dopiero zacząłem się uczyć języka angielskiego i to był angielski na naprawdę słabym poziomie, dlatego że praktycznie co roku zmieniali nam nauczyciela i wałkowaliśmy temat od początku, materiał od początku. Więc prawdę powiedziawszy, jak przed maturą, bo akurat wybrałem sobie maturę z angielskiego i to był <laughs> duży błąd, ale przed maturą z angielskiego, czyli w piątej klasie technikum, moja znajomość angielskiego była mierna. I chodziłem na jakieś tam korepetycje, ale nie przykładałem się do tego. I może dlatego to była najgorsza ocena na moim świadectwie maturalnym. Nie powiem jaka, ale najgorsza. W każdym razie, jeżeli, zależy wszystko od tego, na jakim poziomie macie angielski w waszej szkole. W mojej szkole był na naprawdę słabym poziomie, do tego ja się nie przykładałem i to z pewnością nie wystarczyłoby do tego, żeby się w Stanach swobodnie porozumiewać. Ja dopiero wtedy przyłożyłem się do angielskiego, gdy dostałem pracę, która była związana z podróżami i wtedy, wiadomo, słownik do ręki i coś tam się zacząłem, e, zacząłem uczyć. O, tu troszkę biedniej wygląda.
Yy. A, jeszcze jedno, nie, nie potrzebujecie żadnego first certificate i takich innych rzeczy, yy, żadnych certyfikatów właśnie o znajomości, a czy przydadzą się Wam, jeżeli staracie się o pracę. A jeżeli chodzi o znajomość angielskiego, to nikt tutaj w Stanach nie dba o poprawność taką gramatyczną, dlatego też tak jak wcześniej mówiłem, jak mówicie zbyt poprawnie, używacie zbyt zaawansowanych czasów, to ci ludzie was nie zrozumieją, bo tu jest tylu imigrantów, że mówiących tak słabo po angielsku jak ja, że zwyczajnie będą mieli was problem zrozumieć i tutaj się mówi, nie wiem, trzy, używa się trzech czy tam czterech podstawowych czasów i tyle. E, dalej. A, jak wygląda sprawa picia w miejscach publicznych? Ulice, parki, plaża. Jak sprawa z paleniem w tych miejscach oraz w pubach? Czy jest tak jak w Polsce zakaz, czy nie? E, w kasynie można palić, można pić. W restauracjach jest zakaz, jest totalny zakaz, nie można, nie można w miejscach publicznych palić. Jeżeli chodzi o picie, to wiadomo, że w, w, jak to jest z tym piciem? Na ulicy nie można tutaj pić. Ale to też wszystko zależy od stanu, bo są takie stany, że nawet w samochodzie nie można mieć butelki z, z piwem, yy, znaczy może być tylko w bagażniku. Nie można go wieźć gdzieś tam, nie wiem, w, w reklamówce obok przy, na siedzeniu, ale to jest bardzo zależne od stanu, w którym się, się mieszka, ale ogólnie sytuacja podobna jak w Polsce, czyli w pubach nie można palić, nie wiem nawet, czy są miejsca jakieś wyznaczone, czy jest to zawsze na zewnątrz, chyba zawsze na zewnątrz trzeba. Nie, nie wystarczą takie wy, wydzielone miejsca. Yy, a ogólnie tak w Polsce, naprawdę. Yy. Czy na ulicach, tam gdzie mieszkasz, spotykasz, spotykasz bezdomnych, żuli albo narkomanów? Ja mieszkam w takiej dzielnicy, gdzie osób tego typu nie spotykam. No, od czasu do czasu na skrzyżowaniach stoją bezdomni, ubrani tam w takie koszulki, że jest bezdomny, rozdają gazetki i ludzie dają im tam jakieś drobne, więc takie coś się spotyka. Z tym, że z tego co zauważyłem, to ci bezdomni nie do końca są bezdomni, bo niektórzy ubierają się bardzo ładnie i oni to traktują jako swego rodzaju pracę. Ale jeżeli chodzi właśnie o żuli narkomanów, nie spotykam się tutaj z czymś takim. Wiem, że w Miami już jest, już widziałem takich bezdomnych, tak? Bo ja tam mieszkam w Hollywood, to jest taka dosyć ładna dzielnica, ale w samym Miami widziałem, jak tam w parku ktoś sobie rozkładał, nie wiem, jakiś kocyk i tam spał, a w Nowym Jorku to jest dopiero porażka. Tam bezdomnych na każdym kroku mnóstwo, metro całe zasrane za przeproszeniem, śmierdzące i no czyli to też zależy od miasta, w jakim się, się mieszka. I ostatnie do, w tym, w tym odcinku pytanie. Czy byliście w kasynie w Stanach i czy różnią się one od polskich? Byliśmy w kasynie z, e, niedawno, bo ty, tydzień temu byliśmy w kasynie, znaczy dokładnie trzy dni temu byliśmy <laughs> w sobotę. I tak, różni się to kasyno. Po pierwsze, jak idziecie do kasyna w Polsce, no to musicie się wylegitymować, pokazać dowód osobisty, jesteście spisywani, trafiacie tam do rejestru. Ehm, Po, po pierwsze było, po drugie musicie być ładnie ubrani, czyli odpowiednie buty, yy, koszula jakaś, yy, spodnie nie mogą być dresowe i tak dalej, czyli jakaś kultura jest wymagana. W Stanach nie. W Stanach jak weszliśmy do kasyna, po pierwsze nikt, tego, nikt wejścia nie pilnował, nie było tam, nikt nas nie spisywał, nie sprawdzał dokumentu tożsamości. Po drugie, można choć przyjść ubranym jakkolwiek się chce, czyli przychodzi ludzie w japonkach, w, w shortach i tak dalej i nikomu to nie przeszkadzało.
What are you doing?
I'm recording something, some video log.
Oh, for your personal use?
Uh, for my friends.
Oh, okay.
<laughs> No problem.
Okay, bye.
Kurde, widzicie, nawet takie coś im przeszkadza. Idę sobie z kamerą i nagrywam i już ktoś jakieś pretensje ma. Znaczy nie wiem, czy ta kobieta miała pretensje, ale co ją to interesuje, co ja robię? Ech. Tylko dokończę, czyli tak, może, tutaj w Stanach można przyjść ubranym jakkolwiek się chce i mogą też przyjść tutaj nieletni. Widziałem normalnie kobietę, która była chyba, nie wiem, tam z dziesięcioletnim dzieckiem i nikomu to nie przeszkadzało, aczkolwiek to dziecko nie może grać. Może tylko tam sobie siedzieć, oglądać i tak dalej, ale grać nie może, bo to jest, wiadomo, to jest nie, niezgodne z prawem. Mm. Co jeszcze? Aha, stawki jakieś są. W tym kasynie, co byliśmy, na przykład w Blackjacku, najmniej było stołów z małymi stawkami, czyli minimum pięć dolarów. Potem było troszkę takich za dwadzieścia pięć dolarów, ale najwięcej stołów było yy, ze stawkami minimum pięćdziesiąt dolarów. I no tam mówię, takich stołów było chyba, nie wiem, osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt procent. Yy, na pewno są też stoły takie, gdzie są wyższe stawki, ale nie wiem, nie szukałem, nie interesowało mnie to. Yy, I w tym kasynie, co byliśmy, to było Hard Rock Casino. Tam było, no nie wiem, spokojnie około tysiąca tych maszyn będzie, tych jednorękich bandytów i dziesiątki, o ile nie setki stołów do gry. Przede wszystkim blackjack, różne rodzaje pokera. Yy, kurczę, ruletki nie widziałem, musi tam gdzieś być, ale to jest tak duży obiekt, że, że, że nie widzieliśmy go całego. Zrobiliśmy tam też jakieś zakupy, napiliśmy się trochę. No było w każdym razie bardzo w porządku i dobrze to wspominam. Dobra, starczy na teraz, bo już mi ręka odpada. Hejka.